Proszę Państwa, na gorąco i na roboczo znajdujemy się przy ulicy Polnej w Parczewie, w strefie przemysłowej naszego miasta. Bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców naszego miasta, naszej gminy. W dniu wczorajszym otworzyliśmy oferty na remont tej ulicy, ulicy Polnej, którą przejęliśmy od Starostwa Powiatowego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak widzicie, w fatalnym stanie. Ale dzięki środkom krajowym mamy możliwość realizacji tej jednej z największych i jakże ważnych inwestycji dla mieszkańców naszego miasta, dla naszych przedsiębiorców. Już wkrótce podpiszemy umowę i jeszcze w tym roku ta droga będzie wyremontowana, można powiedzieć całkowicie od nowa wybudowana. Koszt całej inwestycji to kilkanaście milionów złotych. Zmieścimy się w szesnastu milionach. To jest dobra wiadomość dla nas wszystkich.